Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Nazywam się Aneta Skarżyński i jestem śpiewaczką z powikłaniami malarskimi i literackimi skutkami ubocznymi. Oto diagnoza mojego nieuleczalnego ze sztuki przypadku. To tyle w tonie żartobliwym, a tak na poważnie jestem muzykiem po Wydziale Wokalno-Aktorskim Akademii Muzycznej we Wrocławiu, plastykiem po Wydziale Wiedzy o Kulturze i Plastyki, a także autorką książek przygodowych, powieści. Mili, dzisiaj nie chciałabym się skupiać na muzyce, ale po części będzie również i o tym. Natomiast swoją uwagę i waszą chciałabym przekierować na kwestie plastyczne. Otóż jakiś czas temu, na początku mojej drogi zawodowej, zaobserwowałam, że podczas malowania wpadam w tak zwaną dziurę czasoprzestrzenną i ląduję w innym zupełnie wymiarze rzeczywistości, w świecie fantazji, surrealizmu. I ściągam z tejże przestrzeni, z przestrzeni kwantowej, to, co tam widzę, ściągam to do realu i Wam pokazuję w postaci gotowych obrazów. Jakiś czas temu, na początku mojej drogi zawodowej, zaobserwowałam zjawisko emanacji koloru, które działają harmonizująco na moją zarówno psychikę, jak i moje ciało. Pomyślałam, że tymi doświadczeniami zbieranymi na przestrzeni wielu, wielu lat podzielę się z Wami. Podzielę się tym, do czego sama doszłam, do czego doszli moi klienci, posiadacze moich obrazów i podzielę się tym z wielką radością. Uważam, że szczególnie w dobie pandemii powinniśmy dawać sobie tyle, ile płynie z naszego serca. Pamiętając o jednym, że ty to inny ja. Na pierwszy ogień pójdzie kolor czerwony. Kolor królewski, kolor miłości, kolor pasji, namiętności, ale także kolor ziemi. Zapraszam w tę podróż.
Jak głosi anegdota, Ryszard Wagner bardzo chętnie komponował swoje największe dzieła w pokojach o wystroju pełnokrwistym, tudzież bogatym w czerwone dodatki lub nawet ściany całe. My oczywiście nie przez wzgląd na geniusza muzycznego i jego twórcze wizje, lecz aspekty czysto prozdrowotne związane z ciałem przyjrzymy się uważniej czerwieni. Otóż czerwień to jedna z tych ciepłych barw, która ma długie fale, co oznacza, że nim mózg i oko przetworzą czerwień, zużyją nieco więcej energii, co z kolei przyspieszy metabolizm ciała, pozytywnie wpłynie na regulację systemu hormonalnego, przyspieszy oddech, podniesie nieznacznie ciśnienie krwi, utlenuje tę krew, dowartościuje parametry hemoglobiny. I sądzę, że warto otaczać się czerwienią. Kiedy jeszcze? Na przykład wtedy, kiedy spada nam poziom libido, czyli pęd ku życiu, ruch ku życiu, a wzrasta poziom marsido, czyli ruch ku śmierci. I kiedy melancholia, apatia, a nawet depresja przejmują nad nami kontrolę. Także wtedy, kiedy łapie nas przeziębienie. Czerwień w sferze zdrowotnej odpowiada też za właściwą pracę systemu immunologicznego. Oczywiście jeszcze za układ mięśniowy, kostno-stawowy, wydzielniczy, wydalniczy, etc., etc. Praktycznie cały pas miednicy. Czerwień budzi sporo emocji, budzi też sporo skojarzeń, na przykład z krwią, a więc z życiem, energią, żywiołowością, działaniem i agresją. I tutaj powiem, że nie wolno mylić agresji z przemocą. Agresja jest nam niezbędna, choćby do zwalczania patogenów i wirusów. Zdrowej dawki agresji potrzebujemy do stanięcia po własnej stronie, do stanięcia po stronie własnych przekonań. Nie da się pominąć uwodzicielskiej magii czerwieni, która niczym królowa gestem głowy wskazuje: podążaj za mną. Nie sposób też nie zwrócić uwagi na wybitnie erotyczny wydźwięk czerwieni. Nie bez kozery kobiety od wieków chętnie odziewają się w czerwone szaty, a te współczesne malują usta i paznokcie. Sama zresztą chętnie to robię. Zaś mężczyźni podarowują swym wybrankom serca czerwone róże. Znawcy tematu chętnie radzą noszenie bielizny w odcieniu krwistej czerwieni.
Mili, to tyle w temacie ciała, a teraz co nieco w klimacie duszy i oddziaływania barwy czerwonej na naszą duszę. Czerwień symbolicznie zawsze wiąże się z działaniem, ruchem, energią, dynamizmem, przejawami istnienia. Za co odpowiada kolor czerwieni? Za pierwszą czakrę, podstawy, umiejscowioną u dołu kręgosłupa i otwierającą się ku planecie Ziemia, a zatem odnoszącą się do żywiołów ziemskich, czyli strefy materii, pieniędzy, kariery, sukcesu, poczucia bezpieczeństwa. Swobodny przepływ energii przez czakrę podstawy zapewnia człowiekowi siły witalne, zdrowie, poczucie więzi z Matką Ziemią. Obcowanie z odcieniami czerwieni podświadomie nakierowuje nas na dążenie do sukcesu, w tym sukcesu materialnego, na przyciąganie do życia możliwości pozyskiwania pieniędzy. Harmonijna praca czakry podstawy to również poczucie stabilizacji, stabilności, spokoju, pewności posiadania w obfitości wszystkiego, co jest nam niezbędne do budowania dostatniego życia, a więc zasobów finansowych, sukcesów, o których już mówiłam, osiągania celów, zamiarów, w poczuciu oczywiście bezpieczeństwa. Ten, kto ma niezablokowane przepływy energii poprzez czakrę podstawy, podąża drogą samorealizacji i spełnienia.
Pewien filozof w wiekach średnich, zwany Augustynem z Hippony, a potem przez potomnych okrzyknięty świętym Augustynem, zwykł był mawiać: o zmierzchu życia sądzeni będziemy z miłości. Tak, uważam, że ziemska wędrówka to jedna wielka lekcja miłości. Miłości bezocennej, miłości bezwarunkowej. I gdy miłość płynie, no to fantastycznie. Gorzej, gdy coś w tej miłości naszej zaczyna szwankować. Istnieje oczywiście wiele sposobów na odblokowanie przepływów miłości. Każdy coach, psycholog, tudzież trener personalny Wam to powie i pewnie będzie miał rację. Sposobów, jak powiedziałam, jest wiele, ale jako plastyk uważam, że jednym ze sposobów jest chociażby obcowanie ze sztuką żywą. I ja z uporem godnym maniaka będę podkreślała o sztuce żywej, o konieczności otaczania się sztuką żywą.
W moim odczuciu nie ma nic czystszego niż przepływ energii sztuki żywej, od serca do serca, emanującej energią twórcy, zaklętą w chwili kreacji właśnie w tym dziele. A że energia nie zna czegoś takiego jak pojęcie ziemskie czasu linearnego, więc energia ta zaklęta na wieki już w tym obrazie, w tym dziele, w tej rzeźbie, pozostaje tam na wieki i emanuje tą energią nawet po upływie setek lat. To jest zupełnie nieprawdopodobne. Miałam okazję doświadczać tego w wielu muzeach, gdy w zetknięciu się z dziełem danego artysty dosłownie odbierałam na sobie to, co artysta w danym momencie czuł, jaką energię zawarł w chwili kreacji.
Wyżej wspomniany Augustyn z Hippony twierdził, że sztuka prócz podstawowych wartości takich jak bonum, dobro, verum, prawda, pulchrum, piękno, winna zawierać jeszcze blask. Ten oświecony filozof bardzo wyraźnie dostrzegał owo świecenie. Współcześni nazywali je energią, czyli czymś na kształt duszy obrazu. I zapewniam Was, że żaden wydruk cyfrowy czy też reprodukcja nawet najlepszej jakości nie zawiera tych emanacji. Podobna różnica jest pomiędzy koncertem na żywo a muzyką odtwarzaną cyfrowo, spektaklem w teatrze, a nagraniem DVD, wydrukowaną książką, a e-bookiem. Tylko sztuka żywa posiada właściwości aktywizujące i rozświetlające nasze DNA duchowe, jak twierdzi dr Nelly Radwanowska. Osobiście zgadzam się z nią w 100%. Jeżeli dany obraz wywołuje w nas określoną reakcję, to znak, że powinniśmy się bardziej przyjrzeć tej reakcji, a przede wszystkim pozwolić sobie mieć ten obraz we własnym domu lub, o ile to możliwe, w pracy, tam gdzie najdłużej i najczęściej przebywamy. I oczywiście, <laughs> żebyśmy mogli sobie pozwolić cieszyć się nim, delektować, odczuwać emanacje i koloru, i kształtu. Mili, a teraz spójrzcie przynajmniej na kilka z wybranych odcieni czerwieni. Prawda, że inspirujące? Nie dziwota, że wymienione tonacje chętnie są stosowane przez psychologów biznesu, specjalistów od marketingu.
Mili, a teraz niespodzianka. Tidiu! Będę werniksować na Waszych oczach obraz, który zdobi okładkę jednej z książek mojego autorstwa zatytułowanej Wyspy Paprykarzowe, wydanej przed paroma laty nakładem wydawnictwa Psychoskok. Spójrzcie, jak werniks podrasowuje kolor. Obraz przed zawerniksowaniem jest zmatowiały, można by powiedzieć lekko wypłowiały, zaś po zawerniksowaniu ukaże się Wam blask, błysk i soczystość. Podczas werniksowania przybliżę Wam też kilka przygód z mojego życia plastyka, uchylę rąbka tajemnicy prywatnego ogródka. A oto i pierwsza opowiastka. Miałam kiedyś sąsiada, pewnego zgorzkniałego, bezdzietnego wdowca, który po dość nieoczekiwanej, a na pewno już mocno przedwczesnej śmierci żony, zamieszkał z matką. Fajną, żwawą kobitką pełną werwy i bożej iskry. Ta sędziwa już matula szturchała, nie wiem z jakiego powodu w mojej obecności, swojego syna, mówiąc do niego, no znalazłbyś sobie wreszcie kogoś. Na nic jej gadanki. On postanowił tkwić w żałobie po grób na zasadzie będę wierny do grobowej deski, swojej własnej. Ale któregoś wieczorka wpadł do mnie do pracowni. Na progu zawołał, przyszedłem po obraz. Okej, wystawiłam kilka pejzaże, meandry, abstrakcje, muzyczne humoreski, brzozy, marynistykę, ale żaden nie wzbudził jego entuzjazmu. Może akty? I jak pomyślałam, tak zrobiłam. Te również oglądał beznamiętnym wzrokiem, niemal ziewając, aż wyciągnęłam czerwono-kasztanowo-włosą piękność, wiedząc, że on nie przepada za rudzielcami. Jakież było moje zaskoczenie, kiedy zawołał ten! I nabył właśnie ten obraz. A teraz najciekawsze. Po pół roku zjawiła się w jego życiu kobieta w tak zwanym realu. Uwaga! Miała włosy w kolorze takim, jak z obrazu postać. I pewnie bym nie uwierzyła, gdybym sama jej na własne oczy nie zobaczyła. Wtedy zadałam sobie pytanie, czy mój znajomy kupił obraz taki, a nie inny, bo jego dusza znała wybrankę? Czy wybrał obraz i podświadomość, poprzez codzienne wpatrywanie się w niego, zakodowała go na taki, a nie inny typ kobiecości? To pytanie ciągle sobie stawiam. A wy jak myślicie?
A teraz inna, nie mniej spektakularna historyjka. Pewna pani znalazła mnie w internecie, obejrzała moje prace i zadzwoniła, żeby zamówić obraz. Cokolwiek osobliwy. Miał on zawierać jej postać i postać jej mężczyzny, ale wpisany w surrealistyczny pejzaż ich wymarzonego zakątka miłości. Bardzo precyzyjnie podała detale. Ze szczegółami opisała las z czerwonymi owocami na drzewach, bogate kwiecie w tym lesie w odcieniach burgundowych i tak dalej, i tak dalej. Poprosiłam ją o fotkę postaci, które mam namalować, gdyż <laughs> muszę widzieć postaci. Do jasnowidza mi daleko. Sęk w tym, że pół roku wcześniej para się rozstała, więc nie dysponowała wspólnym zdjęciem obrazującym idyllę, więc wysłała mi takie foty, jakie miała. Twarze z jednego ujęcia, z drugiego, z piątego, postaci figur z innych zdjęć, czyli sylwetki, ubiór jeszcze z innych zdjęć. I tak dysponując kilkunastoma różnymi zdjęciami, musiałam w głowie dokonać poukładania sobie tych aspektów, dokonania syntezy, analizy, co zresztą mi się udało. Podczas malowania weszłam w pole energoinformacyjne i zaczęłam bardzo wyraźnie odczuwać wiele kwestii. Jednak najistotniejsza była informacja, która do mnie przyszła. Między nimi to nie koniec. To była bardzo jasna informacja. Oczywiście, aby nie zostać uznaną za bardziej nawiedzoną niż jestem, nie przyznałam się do tego zleceniodawczyni. Obraz oddałam, bardzo się obraz spodobał, pani płaciła za niego z radością. I pewnie zapomniałabym o sprawie, gdyby nie zdarzenie, które miało miejsce kilka tygodni później. Na Facebooku wysłał mi zaproszenie do grona znajomych człowiek, który przedstawił się, podziękował za piękny obraz, wyraził się w kilku ciepłych słowach o mojej twórczości. Ja oczywiście zaczęłam się zastanawiać, o jaki obraz mu chodzi. O sklerozy jeszcze nie mam, a tego nazwiska sobie nie przypominam. Tymczasem to był eks-partner mojej zleceniodawczyni. Okazało się, że uwaga, oni się zeszli. I teraz clue całej sytuacji. On pisze wiadomość do mnie na Facebooku, będąc za granicą, a ona w tym samym czasie do mnie dzwoni i dziękuję raz jeszcze za obraz, opowiada o tym, w jakich okolicznościach się zeszli. No to niesamowita historia. Obraz do dziś dnia wisi w salonie mieszkania, które <laughs> wkrótce potem wspólnie nabyli. Także mili, takie ciekawostki odnośnie obrazów w kolorach.
nakierowanych na czerwień. Mili, obraz ten, Wyspy Szczęśliwości, będzie do nabycia już od jutra, czyli od momentu wyschnięcia werniksu, jak i inne ujawnione w tej prezentacji. Gdzie można je znaleźć, namierzyć, dowiedzieć się, jaka jest cena i wymiary? Na www.anetaskarzynski.wixsite.com/arts i adres witryny internetowej podaję pod filmikiem, jak również podaję e-maila an.skarzynski@gmail.com bez polskich znaków. Właściwie to by było na tyle. Dziękuję za tę wspólną podróż. Jestem Wam naprawdę bardzo wdzięczna za czas, który poświęciliście na obejrzenie tego filmu. A na koniec efekt po zawerniksowaniu obrazu. Spójrzcie, jak dojrzałe są wszystkie możliwe odcienie czerwieni. Żegnam się raz jeszcze i do następnego, do miłego.